Jak spędziłeś wakacje?
Dużo pracowałem, byłem u babci i wychodziłem ze znajomymi.
Dużo wychodziłam na dwór z Leną i w sumie to byłam nad morzem.
Siedziałam w domu i byłam nad morzem.
Słuchałem Playboya Cartiego.
Słuchałam muzyki, byłam u przyjaciółki na kajakach i to w sumie tyle.
Byłem w Bośni, we Francji. Ogólnie dużo zwiedzałem, nad naszym polskim morzem kochanym. No ale nie ma o czym gadać, tak to siedziałem w domu i wychodziłem ze znajomymi.
Wakacje spędziłem na rowerze ze znajomymi, byliśmy nad jeziorem, bawiliśmy się bardzo dobrze, na spokojnie oczywiście. No i graliśmy często w piłkę.
Wakacje byłem u taty, nie? Przez weekend, nie? Sobie spędziłem, nie? Mile, przyjemnie, nie? Pogoda była fajna, nie? Ale było trochę gorąco, ale wiadomo, dało się przetrwać. Później tam byłem u dziadków, nie? Później byłem tam u kolegi w Dożyniu się spotkać, później byłem na 18 w Choceniu. No dalej byłem jeszcze, jak to powiedzieć, no u wuja, nie? W Aleksandrowie tam też spędzić sobie weekend z kuzynem, sobie pograć piłkę, nie?
Chodziłem ze znajomymi, grałem w piłkę trochę. Takie no, nudne były wakacje, ale coś się zrobiło zawsze. Gdzieś się pojechało nad jezioro, na rower wodny. Coś takiego, nie? Zawsze się coś robiło w wakacje.
W wakacje głównie skupiłam się na zrobieniu prawa jazdy. Wczoraj mi się udało zdać już egzamin praktyczny, a w wakacje zdałam egzaminy wewnętrzne i egzamin teoretyczny. Wszystko za pierwszym razem. W dodatku jeździłam dużo do Płocka, chodziłam po restauracjach, jadłam same <laughs> najlepsze dania, które lubię, więc było bardzo fajnie.
Pracowałem.
Byłam w Grecji z rodzicami i byłam z chłopakiem nad morzem i w sumie to tyle.
Byłam z całą moją rodziną na wycieczce w trzech stolicach Europy. Była to Praga, Wiedeń i Budapeszt. Piękne miasta, polecam. Cudownie się bawiłam. Miło będę wspominać i to było cudowne wakacje.